Co pani sądzi na temat walentynek?
E, komercyjne święta. Dla mnie, jeśli ktoś chce wyznać komuś uczucie, czy powiedzieć coś miłego, może to zrobić na co dzień.
No bardzo przyjemne święto.
No, że to jest dzień dla młodych.
Proszę bardzo, zapraszamy do M O K. Do miłości. Część tej, tej nieprzetartej.
Wow.
Czarnym zaułkiem, skrzepem krwi, żyłą wyplutą, końcem i początkiem wiersza.
Będę na pewno, dziękuję bardzo.
Rozkładam samotność na twoich piersiach. Wiersze. Rozkładam samotność.
Dziękuję!
Proszę przygotować serca do kontroli.
Największej, nieskończonej miłości, jaką do ciebie czuję.
Ale miłość jest zupełnie czymś innym.
A jakby pani chciała spędzić walentynki?
W spa. <laughs> Najlepiej jest usiąść samotnie w domu i porozmawiać o ważnych sprawach życiowych.
No na pewno w domu, w miłym towarzystwie.
No z moją dziewczyną.
Bardzo przyjemnie i fajnie.
Pewnie będę w domu siedział.
Uważam, że jest to komercyjne święto, ale mimo wszystko jest też to święto zakochanych i jakaś tam, prawda?